Siema, z tej strony Qbx, witam i zapraszam was na kolejny odcinek The Last of Us. Jedziemy.
Nie wystarczy nam na długo. Zostań tu. Gdzie poszedłeś?
No właśnie, gdzie się schowałeś? A, tutaj.
O, jest.
Jak widzicie, prowadzę Ellie. Dlaczego? Polecam zobaczyć końcówkę poprzedniego odcinka. Zresztą polecam zobaczyć cały poprzedni odcinek. Jeśli go nie widzieliście, to wam trochę rozjaśni sytuację. Jest już zima, trochę zmiana krajobrazu. Wygląda to malowniczo. A my zabawimy się za chwilę w łowcę jeleni. Czy to jest dobra odległość na strzał? Chyba tak. Trafiony.
Mam cię.
Sporo tu porozrzucanych gałązek. Jedno nadepnięcie na nią i trzeba go dalej gonić. Wręcz tropić. Jeleń ma chyba lepszy słuch niż jeden zarażony. Są ślady krwi, także trafienie było. Nie widać go tutaj póki co. Spróbujemy może od góry, żeby łuk był skuteczniejszy. No kogoś widać. A, piękna miejscówka na strzał. Trafiony.
O rany.
No i gonimy.
Kici, kici, taś, taś. O, nie widać skubańca. Ciekawe, ile tych strzał jest w stanie wytrzymać. Czy to nie jest Terminator? Plamy krwi coraz większe. Tutaj bym powiedział, że przystanął na chwilę. Jak wytrawny łowca. Mamy wskazówkę. Wskazówka każe nam iść na skały. Super. Ale ślady krwi mówią co innego. No chyba nie kręcę się w kółko. No dawaj, biegiem.
O, ty jeszcze żyjesz?
Parę litrów krwi już poszło. Bez dwóch zdań.
Co to za miejsce?
Fragment strzały wisi w powietrzu. <laughs> Że raczej będą nie do odzyskania te strzały.
Super. Wszystko w porządku. To miejsce wcale nie jest straszne.
Czy co, jakiś klikacz?
No generalnie zima klikaczy powinna wymrozić.
O!
Oho, mamy go.
Kto tam jest? Wyłazić!
Witaj. Chcieliśmy tylko pogadać.
Jeden głupi ruch i dostaniesz prosto między oczy. Ciebie to też dotyczy. Czego chcecie?
Jestem David, a to mój przyjaciel James. Jesteśmy większą grupą. Kobiety, dzieci. Jesteśmy bardzo, bardzo głodni.
Tak jak ja. Kobiety i dzieci też są bardzo głodne.
Ale może moglibyśmy wymienić się czymś za to mięso. Czego wam trzeba? Amunicji, broni, ubrań?
Antybiotyków! Macie jakieś antybiotyki?
No pewnie. Mamy je w obozie. Możesz iść z nami.
Nigdzie z wami nie pójdę. Twój koleś po nie skoczy. Jeśli wróci z lekarstwami, dostaniecie jelenia. Jeśli przyjdzie z kimś innym...
To dostanę prosto między oczy.
Dokładnie tak.
Dwie butelki penicyliny i strzykawka. Pośpiesz się. No już.
Wezmę tę strzelbę.
Oczywiście.
Cofnij się.
Na pewno trochę mu to zajmie. Może schronimy się tam przed zimnem.
Weź jelenia.
Już. Wiesz, że nie powinnaś sama tu tak siedzieć.
Lubię być sama.
Rozumiem. Jak masz na imię?
Bo co?
Wiesz, rozumiem cię, nie ufasz nam. Jesteśmy całkiem obcy. Ale widzę, że zależy ci na tym kimś, kto jest chory. Jestem pewien, że nic mu nie będzie.
Zobaczymy.
Miałeś drugą spluwę?
Wybacz. Wiesz co? Wolałbym, żebyś oddała mi moją strzelbę.
Nie, masz swój pistolet.
Mam nadzieję, że już strzelałaś.
Zdążyłam poćwiczyć.
Nie możemy pozwolić, żeby tu weszli. Mam nadzieję, że go nie znajdą. Zabezpiecz okna!
Okej.
Okej. Już na razie nic nie widać. Idą. No, Ellie zdecydowanie lepiej strzela od Joela.
Zarażeni wśród...
Skubany. Było blisko. Za wcześnie to powiedziałem. Pięknie.
Nie żartowałaś! Strzelasz z tego lepiej ode mnie!
A co?
Pomóż mi.
Dalej, dalej!
Wow.
Na prawo!
Następny. Jakoś idzie, jakoś idzie. Jednego mniej.
Z tej strony widzę kolejnych zarażonych. Duże stado! Pewnie przyszli za tobą.
Może szli za tobą i twoim kumplem.
W tym po uszy.
Właśnie zastanawiający jest ten zimowy ubiór niektórych zarażonych. Czyli co, są świeżo zarażeni?
Uciekajmy stąd!
Czekajmy, czekajmy. Zobaczmy jeszcze co tutaj. Apteczka, to się na pewno przyda. Yeah.
Tędy.
Jebany ludzie.
Wow, wow, wow. Biegiem, biegiem, biegiem.
Idź! Ja im zablokuję drogę. Obstawiaj schody!
No. Jakoś poszło. Zresztą spore oparcie.
Za mną, tędy!
Okej. Wiesz, dokąd iść?
Nigdy tu nie byłem.
O, świetnie.
Czysto. Tędy!
Jestem tuż za tobą.
Jak się trzymasz?
Nie musisz się o mnie martwić.
Dobra. Trzymaj się blisko. I patrz pod nogi. Hej, mała! W porządku?
Nic mi nie jest.
Kolejni mlaskacze. Uciekaj stąd!
No tak, patrz pod nogi. W dobrym momencie to powiedział. Cegiełka, zasoby. Już jakiś klika. Łatwo najpierw tego. Spokój, spokój. Tylko spokój nas może uratować. Tak jest. Co? Chyba czysto. Żadnego nie widać. O, jest. Pięknie. No kurde, jeden chyba słyszał. Łatwo, zgrabnie, przyjemnie. Był strzał, nikt nie idzie. Czyli chyba czysto. Hop. Jest drabina. Wow.
W porządku?
O, tu jesteś.
Chodź, drzwi są tutaj.
Okej. Nie było tak źle.
Mało brakowało. Musimy tam wejść. Tam. Drabina się nam przyda.
Okej, którędy? Tędy.
Chodź, dalej, podsadź mnie.
Okej, gotowa?
I do góry.
Dobra, pośpiesz się i uważaj na mutanty.
Wiem.
Gdzie to niby są mutanty? Słyszę, ale nie widzę. Na dole jest jeden. Oho. To mamy mutanta. No chodź. Ba. Pięknie.
Nic mi nie jest.
Wróćmy się po tą cegłę, bo to może być przydatne. Ellie ma co prawda nóż, który się nie zużywa. Takie by się przydały Joelowi. To by dopiero był maszyną do zabijania. Zasoby. Idziemy dalej. Już mamy drabinę. Tego klikacza zostawię w spokoju.
Okej. Trzymaj.
Okej, ostrożnie.
Cisza, spokój. Idziemy dalej.
Tędy. Musimy się stąd jakoś wydostać.
Ja não me digas.
Lepiej uważaj na słowa.
Dobra, staruszku.
Zasoby, zasoby, strzały. Oho.
Rany. Ktoś tu chyba już przegrał z zarażonymi.
Szukałem.
Bombki. Coś tu się jeszcze będzie działo.
Nieważne. Zabierz ich ekwipunek. Ja poszukam wyjścia.
Wygląda jak przyszłe pole bitwy. Lepiej się dobrze przygotować.
Wypatruj rzeczy, które mogą się nam przydać.
Widzisz coś?
Ślepy zaułek. Jak oni się poruszali w tym budynku?
To co teraz?
Musimy tu zostać.
A mamy inne wyjście?
Jest śmierć.
No tak.
Przygotuj się!
Dobra, jedziemy.
Już tu widzę zarażonych. Na górze. Część na pewno wyjdzie tędy. Okej, koktajl, czekamy. Pierwsze ofiary już są. Pięknie. Tak ma działać. Tu widać. Idą następni, co najmniej dwójka. Chodźcie, chodźcie, zapraszam. Faktycznie bombkę. Już się jakiś nadział.
Słyszysz? Są na dachu.
Wiem!
Szybciej, szybciej, szybciej. Stąd też będą wychodzić. Szybko bombka. Jeszcze jedna tu. I jedna tutaj. Dla spokojności. Od razu dwie poszły. Tego się spodziewałem. Celniej. Cholera. Ależ akcja. Rodem z Matrixa. Pięknie. Jeszcze celnie. I ostatnia bombka poszła. Następny. Rewelacja.
Dobrze nam idzie, mała.
Nie wygląda na to.
Nie rozpraszaj się. Damy radę. Idą kolejni!
Ilu ich tu jeszcze jest?
Nie mam pojęcia, ale nie odpuszczaj.
Nie mało, nie mało tego tutaj. Gin. Parszywcu. Następny. Wow, w ostatniej chwili. Ostatnie dwie sztuki amunicji. Wow. No to koniec. Chociaż nie jest jeszcze trójka.
Nie brzmi dobrze.
No nie, purchlak. Ale już mam na niego sposób.
Wielki byt!
Dobrze, że zachowałem mołotowy. Drugi, czy dwa starczą? O, już nie jest taki groźny jak na początku. Nie, jeszcze jeden. No chodź, chodź, chodź. Ostatni padalcu. I gin padalcu. Dobra, jeszcze jeden. Już 9 sztuk amunicji, także... Oho. Chyba się udało.
Ej, mała.
Tak?
Wiesz, chyba nam się udało.
Zabiliśmy wszystkich?
Haha, co, nie cieszysz się?
Raczej nie mogę w to uwierzyć.
Pięknie. Jakby co, trzeba jeszcze parę zasobów wykorzystać, bo nie wiadomo, co nas czeka za rogiem. Wszystko pozbierane. Strzały pełne. Okej, idziemy dalej.
Posłuchaj.
Żadnych zarażonych.
Żadnych. A nie mówiłem? Dobra. Wracajmy do obozu. Ciekawe, jak tam nasz jeleń. Naprawdę dobrze się tam spisałaś. Chyba całkiem niezły z nas team.
Mieliśmy szczęście.
Szczęście? Nie. Nie, szczęście nie istnieje. Wiesz, myślę, że nic nie dzieje się przez byle przypadek.
Jasne.
Naprawdę. I mogę to udowodnić. Widzisz, ta zima była wyjątkowo ostra. Jakiś czas temu wysłałem małą grupę moich ludzi, żeby w mieście niedaleko poszukali jedzenia. Wróciło tylko kilku. Powiedzieli, że tamtych jakiś wariat po prostu zaszlachtował. A co ciekawe, ten wariat podróżował z taką małą dziewczynką. Widzisz? Nic się nie dzieje przypadkiem. Nie denerwuj się. To nie twoja wina. Jesteś dzieckiem. James, opuść broń.
Nie ma mowy, David. Nie pozwolę jej uciec.
Opuść broń. I daj jej te leki.
Ludzie nie będą zadowoleni.
Ale to już nie jest twój problem.
Zejdź mi kurwa z drogi.
Długo tam sama nie przeżyjesz. Mógłbym cię chronić.
Nie, dzięki. Wynośmy się stąd.
Jazda! No chodź. Okej. Joel? O! Nie znalazłam zbyt dużo jedzenia. Ale mam za to to. O. Przesuń rękę. O. Jesteś gotów? Wybacz. Wytrzymaj jeszcze. Już po wszystkim. Wyjdziesz z tego.
Przeszukajcie wszystkie domy. Znajdźcie ją.
O kurwa. Wytropili mnie. Spróbuję ich stąd odciągnąć. Ale wrócę po ciebie.
Jak Ellie poradzi sobie w tej sytuacji, zobaczycie już w następnym odcinku, na który Was serdecznie zapraszam. Lajkujcie, komentujcie, subskrybujcie, trzymajcie się. Cześć!